Film The Monkey, czyli w polskim tłumaczeniu Małpa, to najnowszy film Osgooda Perkinsa i jest to reżyser, który w zeszłym roku zaprezentował szerszej publice film Longlegs, bardzo uznany przez krytyków i widzów horror. Niektórzy kusili się nawet na stwierdzenie, że jest to niejakie odnowienie tego gatunku. I tak The Monkey, czyli Małpa, to film na podstawie opowiadania Stephena Kinga z przed przeszło 40 lat o tym samym tytule. Więc jest to film na podstawie jednego z jego opowiadań, jakby dużo takich filmów powstało i ja nagrywam ten materiał świeżo po wyjściu z kina i powrocie do domu, ponieważ ten film przypomniał mi o tym, jak szeroko pojęty w kulturze jest motyw małpy, która w tym filmie przynosi pecha, ponieważ ja w zeszłym roku napisałem opowiadanie o podobnej tematyce małpy z małym twistem w kontekście do tego filmu i opowiadania Kinga, ponieważ u mnie ta małpa przynosiła trochę szczęścia, trochę pecha. I oglądając ten film widziałem właśnie te przeplatające się wątki, które <laughs> również i ja ująłem w swoim tekście zupełnie nieświadom o istnieniu tego opowiadania, ani o ten taki film jest w produkcji, bo zakładam, że jakoś rok temu niecały już były o tym wieści, ale to będzie właśnie recenzja, pierwsze wrażenia, odczucia po tym filmie, a jeśli chodzi o moje opowiadanie, to później powiem o nim trochę więcej słów, gdzie można przeczytać, ponieważ już było kilka okazji, które chciałem poświęcić na opowiedzenie trochę o swojej twórczości pozafilmowej, ale o tym opowiem później. Najpierw The Monkey, gdzie śledzimy historię dwóch braci, Billa oraz Hala, w których to rodzinie znajduje się, wpada w ich ręce małpa, która jest pamiątką po ich ojcu. Ten ojciec jest nieobecny i od razu mówię, film bardzo dużo opowiada oraz porusza wątki dotyczące rodzicielstwa, dotyczące niespełnionego ojcostwa, dotyczące no w zasadzie ojcostwa. No i właśnie ten Hal i Bill odnajdują w szafie taką ojcowiznę, pamiątkę, którą przywiózł ich ojciec z jakiejś podróży i jest to małpa, która jest bardzo realistyczna, gra na bębenku i kiedy właśnie się ją przekręci, gra na bębenku, to dzieją się straszne rzeczy dookoła, oni tam giną. Też mówię, że ja go tutaj oceniam pod kątem filmu, ponieważ tego opowiadania jeszcze nie przeczytałem.
Więc tutaj jako film wydaje mi się, że kiedy już mamy tą małpę i kiedy ona przynosi ludziom pecha i tam zbiera rogie żniwa, to tutaj film według mnie na jakiś taki 1000 sposobów na śmierć się zamienia. Ten serial puszczany teraz gdzieś po nocach w telewizji, albo jakiś Dumb Ways to Die, stara gierka na telefon, ponieważ jesteśmy świadkami jakichś katastrofalnych użyć CGI. Między innymi jest taka jedna scena dosyć pod koniec filmu, ale no w moim głosie nie ma entuzjazmu, znaczy w moim głosie bardzo rzadko pojawia się entuzjazm, ale tutaj w tych elementach, które miały działać komediowo, no myślę, że okej, jest tam coś zabawnego, ale jest to podane w taki sposób, że o, jest coś zabawnego, ale musimy to dośmiesznić, musimy to dośmieszniać i cały film dośmieszniamy coś zupełnie niepotrzebnie, ponieważ te drastyczne sceny, które tam są przeobrażone w humor, co jest w ogóle jakąś odwrotnością tego Longlegsa, gdzie cały film był utrzymany w bardzo ponurej i poważnej atmosferze, tak tutaj już od pierwszej sceny, gdzie facet, którym jest to Adam Scott, czyli Mark S. <laughs> z Rozdzielenia, czyli znowu nawet tutaj jest nawet w recenzji innego filmu na Cooluarach pojawia się rozdzielenie. No ale mniejsze, już od tej pierwszej sceny, która nomen omen <laughs> bardzo przypomina tą, którą ja napisałem w swoim opowiadaniu, co też właśnie pomyślałem sobie, że to jest jednak motyw, który jakby jest w kulturze od dawna i w sumie nie powinienem był się tego dziwić, ale dla mnie i tak było to dość interesujące. I ten humor jest po prostu, cały czas jest tam dohumarzany jakimiś właśnie w pewnym momencie już według mnie bardzo kreatywnymi sposobami na śmierć, no ale właśnie takimi popadającymi w coś, co bardziej jest śmieszne niż według mnie zabawne. To, gdzie ten film błyszczy, to są właśnie te wątki rodzicielstwa, niespełnionego ojcostwa, też macierzyństwa oraz film porusza tematy związane właśnie ze śmiercią, z przypadkowością, z losem, ponieważ mamy właśnie dwóch braci, Billa, który jest o 3 minuty starszy od Hala i tutaj pojawia się ten wątek tej przypadkowości, tego, że nic nie dzieje się przypadkiem, że wszystko jest zaplanowane. Tą zagadkę tej małpy próbuje rozgryźć właśnie ten starszy brat Bill i w tych motywach, kiedy film właśnie stara się wejść w głąb postaci, w głąb tych bohaterów, ponieważ lwią część filmu na początku Poznajemy właśnie backstory tego rodzeństwa, tych bliźniaków, tego, co stało się właśnie z ich ojcem. W sumie to pozostaje zagadką, tak jak pozostali ojcowie pozostają zagadką w tym filmie. Nawet w bardzo drugoplanowych, trzecioplanowych postaciach wszędzie jest gdzieś ten ojciec, właśnie jest on gdzieś, ale nie ma go w rodzinie. On gdzieś po coś poszedł, wyszedł, zostawił ich, co zresztą jest motywem bardzo bliskim postaci Hala, który ma syna i z którym to synem widuje się tylko raz do roku, a w zasadzie nowy partner tej dziewczyny, z którą miał to dziecko, zamierza adoptować go i on w ogóle jest jakimś guru, coachem i takich dosyć banalnych postaci jest w tym filmie pełno, którzy są nośnikiem tylko jakiejś jednej emocji, tylko jakiegoś jednego tekstu, tylko jakiejś jednej, prawda, cechy i miałoby to sens, gdyby on zdecydował się w zasadzie, czym jest, bo jest tu dosyć spory miszmasz gatunków, kiedy przy tych scenach bardzo reżyser w barwny sposób pokazuje śmierć różnych bohaterów, albo też kiedy oni ze sobą rozmawiają, co według mnie również jest okej w tym filmie, czyli dialogi są bardzo w porządku napisane i są według mnie one nawet zabawniejsze niż te sceny, o których wcześniej mówiłem, gdzie coś dzieje się na ekranie i według mnie tutaj bardziej słowem, a nie obrazem, ponieważ ten film tonalnie jest różny, kiedy na początku te żarty są seriami. Później film trochę pozwala sobie na to, żeby ochłonąć, no i później one wracają właśnie w tym, przeplatają się przez drugi akt i wracają w trzecim. I co więcej, film jest tak uparty w swoich żartach, że nawet mają one jakieś <laughs> payoffy strzelby Czechowa, która pojawia się nie będąc wcześniej pokazana. Ci, co widzieli, to wiedzą, tak jak też te śluby przy ze spadaniu ze spadochronu i to brzmi tym, jak ja teraz to mówię, troszkę może nie na miejscu i niektórzy mogliby się złapać za głowę, że ja w sumie nie wiem, o czym mówię, ale tak to dzieje się w filmie i takie sceny są tam bardzo prominentnie ukazywane, ponieważ te wszystkie slapstickowe żarciki albo jakieś punchliny czy teksty mają swój payoff. Także w filmie ok, relacja, dialogi, wątki, które porusza, ale niestety jest to bardzo, bardzo spłycone przez akcję i humor, który według mnie jest po prostu jakimś cringefestem, dlatego myślę, że jeszcze nie zdecydowałem się, w jakiej skali będę na Cooluarach przyznać gwiazdki, ale myślę, że tak coś w stylu 3 na 10 albo 1,5 na 5 można sobie to przełożyć. Będę może dawał oceny w tych recenzjach, to będą te ceny. A mówiłem o moim opowiadaniu i o tym, że jest tam podobny motyw, więc jeżeli ktoś obejrzał film, chce więcej małp, może też jest Planeta Małp, ale niekoniecznie, ponieważ ja też nie tylko nagrywam filmy, ale też coś piszę, dlatego to coś, co piszę, o tym informacje będą na właśnie Insta Cooluarów, gdzie pojawi się też odnośnik do mojego takiego zinu, który myślę, że będzie pojawiał się dość regularnie i tam to będzie taki właśnie konglomerat różnych tekstów, nie tylko jakiejś prozy, ale też esejów dotyczących filmów, kultury, więc taki suplemencik, dodatek do Cooluarów, który według mnie też będzie dość owocny, więc można nawet, tak ja to opowiadanie pisałem w zeszłym roku gdzieś między marcem a kwietniem, a dzisiaj mamy, kiedy jest premiera Małpy, 7 marca, jutro jest 8, czyli wtedy najpewniej ten film będzie, więc Cooluary magazyn, Cooluary Zin, który nazywa się Kwintesencja, jest dostępny do pobrania za pośrednictwem Insta i tam więcej o małpach i o innym małpim biznesie.